Cześć, witam Cię w kolejnym materiale. Dziś opowiem Ci o eventach w Springu. Zapraszam do oglądania. Przejdźmy od razu do sedna sprawy, czyli czym jest event. Event jest to pewne zdarzenie w aplikacji, które chcemy obsłużyć. Spójrz na przykład. Załóżmy, że nasz program jest miastem żyjącym sobie swoim życiem. Zdarza się również, że w mieście znajduje się stacja meteorologiczna, śledząca sytuację pogodową. Zapewne znasz coś takiego jak alert RCB, czyli powiadomienie SMS w przypadku wystąpienia złych warunków atmosferycznych. Do tego potrzebujemy oczywiście połączenia z siecią telekomunikacyjną, która wyśle SMS-a do mieszkańców w przypadku bardzo złych prognoz. Załóżmy, że nad miasto nadciąga wielka śnieżyca. Jak zapewne się domyślasz, jest to właśnie event. No dobra, ale co się dzieje dalej? Stacja meteorologiczna widzi złą prognozę i wysyła event do sieci telekomunikacyjnej. Stacja meteorologiczna pełni tutaj rolę publishera, czyli odpowiada za opublikowanie eventu w stosownym momencie. Sieć telekomunikacyjna pełni rolę listenera, czyli nasłuchuje wszystkie eventy przychodzące od publishera. W momencie otrzymania eventu listener wykonuje swoje zadanie, czyli w naszym przypadku wysyła alert RCB do mieszkańców. W przypadku eventów mamy do czynienia z trzema głównymi bytami. Są to kolejno event, przechowujące dane na temat eventu, który wystąpił. W przypadku warunków pogodowych mogłoby to być natężenie opadów lub ich rodzaj. Następnie mamy event publisher, pełniący funkcję rozgłoszeniową, czyli publikuje event w ramach aplikacji. I następnie do gry wkracza listener, który na każdy opublikowany event reaguje. Oczywiście, jeżeli ma zadeklarowaną obsługę danego eventu. Jak to zrobić, pokażę w części praktycznej. Zatem event przechowuje dane, event publisher publikuje event, czyli tak naprawdę te dane, które tutaj mówiliśmy. Następnie mamy listener, który jeżeli event publisher opublikuje event, może go obsłużyć. Ok, witam w części praktycznej. Jesteśmy tutaj w aplikacji Spring Bootowej, zaciągniętej przy pomocy narzędzia Spring Initializr.
Nie ma tutaj żadnych dodatkowych zależności, mamy czystego Spring Boota i możemy rozpocząć pracę z eventami. Pobawimy się nimi troszeczkę, ale ponieważ jestem trochę leniwym człowiekiem, mam tutaj takie gotowe rozwiązanie, z którego skorzystam. Przy okazji przedstawię Wam stronę, której jestem autorem. Jest to strona effectivecode.net. Jest to moja autorska strona, na której publikuję materiały, gotowe narzędzia i wiele, wiele innych rzeczy dla Java deweloperów. Można znaleźć też tutaj poradniki. Strona oczywiście jest cały czas w rozbudowie, tak naprawdę dopiero raczkuje. Nie ma zbyt wielu materiałów, ale na bieżąco co kilka dni ukazują się nowe, zatem warto śledzić, warto tutaj czasem zajrzeć i spojrzeć, czy doszło coś nowego. Zatem poszukajmy czegoś na temat eventów. Będzie to tutaj w sekcji Spring Core i mamy eventy. Zatem wejdziemy sobie w taki materiał i tutaj mam już gotowy kod, którym się posłużę, aby po prostu szybciej poszło i żebym szybciej to mógł przedstawić, nie tracąc czasu na klepanie kodu na bieżąco. Więc tak, zacznijmy od eventu. Ja sobie stworzę identyczną klasę, tak samą nazwę Notification Event. No załóżmy, że eventem będzie jakaś notyfikacja, powiadomienie na przykład użytkownika. Czyli robimy sobie klasę, która będzie reprezentowała dany event. Musimy pamiętać, że musi rozszerzać ona Application Event. Więc ja sobie tutaj to skopiuję i w skrócie omówię. Importujemy i mamy gotową klasę eventu. Możemy tutaj sobie dodawać dowolne pola. Ja mam tutaj tylko notyfikacje. Jeśli byście potrzebowali na przykład listę użytkowników, do których trzeba wysłać tą notyfikację, możecie tutaj dowolne pola. To jest zwykłe POJO javowe, które możemy dowolnie modyfikować. Najważniejsze jest, aby rozszerzało Application Event. Dobrze, zatem klasę eventu mamy gotową. Lecimy dalej. Następnie mamy publisher. Tutaj już jest troszkę więcej. Jak widać, co tutaj się dzieje, mamy komponent, czyli musi to być bean springowy, nie tak jak w przypadku eventu, który sobie może być zwykłą klasą niezarządzaną bezpośrednio przez Springa. I wstrzykujemy sobie tutaj Application Event Publisher. Tak naprawdę on odpowiada za opublikowanie eventu, a ten event, ten event publisher przez nas stworzony, tak naprawdę stanowi taką przelotkę, taki rodzaj wydzielenia odpowiedzialności za przygotowanie klasy eventu, czyli za ten nasz notification event, który stworzyliśmy wcześniej. Przekopiujmy to.
Tworzymy sobie klasę Notification Event Publisher. Przekopiujemy. I mamy wszystko gotowe, jeśli chodzi o publishera. Czyli jeszcze raz, musi to być komponent springowy. Wstrzykujemy sobie Application Event Publisher. Przybliżę może, żeby było bardziej czytelne. I dostarczamy metodę wykonującą opublikowanie eventu. Opublikowanie wykonuje Application Event Publisher w dowolnym przez nas miejscu. Na początku z reguły przygotowujemy event, czyli to jest ten nasz notification event, nabijamy go danymi. W tym przypadku będzie to jakaś wiadomość, która zostanie przekazana z zewnątrz i publikujemy event. No dobrze, lecimy dalej. Ostatnia rzecz, jaka nam została, jest to przykładowy listener. Czyli tutaj u nas to będzie Notification Event Listener. Tworzymy go. I jak widzimy, Event Listener musi zaimplementować interfejs Application Listener sparametryzowanym na klasę eventu, czyli nasz Notification Event, i implementuje metodę, która wykonuje jakieś operacje związaną z przyjęciem tego eventu po opublikowaniu. No i tutaj jest zwykły sysout, że otrzymano notyfikację o takiej treści. No i pamiętajmy, że musi też to być komponent springowy, czyli listener i publisher muszą być to komponenty springowe, event już niekoniecznie. No dobrze, chcemy teraz sprawdzić działanie tej aplikacji, działanie tych eventów, więc pierwsze co, jeżeli chcemy wysłać event, używamy Notification Event Publishera.
I pamiętajmy, tutaj jest taki kruczek, nie możemy go stworzyć przez new. Jeżeli stworzymy go przez new, nie będzie on zarządzany przez kontener Springa, no i nie będzie automatycznie beanem i nie wstrzyknie mu się tutaj ten publisher i tak naprawdę nie zadziała nam to. Dlatego musimy go wyciągnąć bezpośrednio z kontekstu, a ponieważ metoda main w Spring Boocie jest statyczna, no to musimy zrobić taki myk, że przypisujemy referencję kontekstu przy uruchomieniu aplikacji Spring Bootowej, tak jak tutaj jest to zrobione, i możemy sobie następnie bezpośrednio z kontekstu wyciągnąć beana, podając mu na przykład jako parametr klasę. No i to będzie ten właśnie publisher. Dobrze, mamy już pobrany publisher, zatem posługujemy się jego metodą publish notification event i przekazujemy wiadomość, którą chcemy opublikować. Niech to będzie message z trzema wykrzyknikami. Uruchommy zatem teraz aplikację i sprawdźmy, czy rzeczywiście to działa. Chwilkę to trwa tradycyjnie. Mimo wszystko Spring Boot się chwilkę uruchamia, zanim się podniesie. 3 sekundki i jak widzimy, mamy tutaj prepare event to send i listener has got notification message. Zatem wszystko działa jak powinno. Prześledźmy jeszcze raz ścieżkę. Żeby wysłać notyfikację, tworzymy publishera. Publisher zawiera w sobie metodę, która odpowiada za stworzenie eventu i go opublikowanie przy pomocy Application Event Publishera. Listener, czy byłby to tylko jeden, czy byłoby ich 10, każdy listener nasłuchuje tych eventów i jeśli przyjdzie event akurat o tej klasie, którego nasłuchuje, to uruchamia swoją logikę w metodzie onApplicationEvent, czyli w naszym przypadku wykonuje sysouta tego, którego tutaj mamy w konsoli. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Jeśli Ci się podobało, pamiętaj zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. Oczywiście zapraszam Cię na stronę effectivecode.net oraz do odwiedzenia fanpage'a na Facebooku. Linki znajdziesz w opisie. Na dziś to wszystko. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!